Pytanie, od którego zacznę, jest pytaniem, które bardzo często pojawia się na moich procesach terapeutycznych i rozwojowych. I to jest pytanie, które jest kierowane od kobiet do mnie. I ono brzmi: ja nie wiem, co ja mam mu powiedzieć i jak ja mam mu wyjaśnić, że mi jest tak trudno otworzyć się w tym seksie. On chciałby, żebym ja się otworzyła w seksie. Ja chciałabym się otworzyć w seksie, ale ja nie wiem, co się dzieje i nie wiem dlaczego. Pytanie analogiczne od mężczyzn to jest trochę, ja nie wiem, jak ja mam ją dopuścić do siebie. Jakby mam opór przed tym. I widzicie, tantra przychodzi tutaj z bardzo ciekawą propozycją odpowiedzi. Pytanie jest o to samo, jakby jak dopuścić do siebie. Tylko że droga do naszych esencji jako kobiet, jako mężczyzn jest inna. Kobieta wpuszcza do siebie poprzez ciało. Mężczyzna wpuszcza do siebie poprzez serce. I od tego chciałabym zacząć. I teraz omówię, co to znaczy dla mężczyzny. I teraz tak, panowie, którzy mnie słuchacie. Dostrzegam w każdym procesie z mężczyznami, z jakimi pracuję, jak bardzo zranieni byliście. I widzę, jak bardzo kazano wam się odłączyć od swojego czucia, od swoich emocji, jak bardzo one stały się symptomem słabości, braku kontroli, braku zasobów, synonimem jesteś nieporadny, więc bardzo szybko nauczyliście się spychać swoją pozorną słabość, a więc emocjonalność, więc zamykać swoje serce. I tak bardzo je zamknęliście, że jest je wam bardzo trudno otworzyć. Dodatkowo kultura, w jakiej żyjemy. Ta kultura, ta polityka, te ustroje, te systemy, one kazały wam kochać ojczyznę, walczyć za te kraje, wchodzić w wojny, zabijać się wzajemnie, raniąc się jeszcze bardziej w imię czego? Do cholery. W waszych komórkach żyje pamięć o takich zdarzeniach, pamięć po tych mężczyznach, którzy wrócili z takich zdarzeń, przekazali to dalej swoim synom. Pamięć w kobietach, które były partnerkami, żonami takich mężczyzn, które zranione zostawiły to swoim synom. I w waszych ciałach to żyje. Żyje zdrada, żyje obawa przed fałszywym obrazem miłości, przed propagandą miłości, przed tym, co to w zasadzie jest miłość, jak się ją robi, co to jest ten archetypiczny wojownik, ten, który przynosi, ofiarowuje, daje, ten, który jest właśnie dla posługi. Okay? Dla was wpuszczenie do swojego serca to jest zagrożenie terrorem. To jest ogromne ryzyko. Ja się w tym rozpuszczę, ja w tym zniknę.
Dla nas kobiet. Analogicznie. To jest moje zaproszenie. Przetłumaczcie to sobie, tak jak wam ciężko jest dopuścić do siebie, do swojego serca. Kiedy ona mówi, chcę, żebyś mówił o swoich emocjach, chcę, żebyś był bardziej otwarty i dostępny dla mnie pod względem uczuciowym i w ogóle, a w was jest jakiś taki paraliż albo w ogóle takie, mam wrażenie czasami jak z wami rozmawiam i widzę wasze kolory i to, gdzie koncentruje się wasza energia, to wszystko jakby jest odcięte stąd do góry i takie, ale o czym ona mówi? Ja nie wiem, o co chodzi w ogóle, ja nie rozumiem. I jest takie, i to, co się zawsze pojawia, ja nie rozumiem, ja nie rozumiem. Ale co ty chcesz rozumieć? Emocji i uczuć się nie rozumie właśnie, je się przeżywa. Przepuszcza przez siebie, przeżywa, mówi o nich. To kobietom idzie trochę łatwiej, dlatego one tego też pragną od was, bo w ten sposób budujemy więź. I teraz wyobraźcie sobie kobiety, które całe swoje życie czują, że ich ciała nie są ich, że te ciała mają czemuś służyć, że one są do tego, żeby nosić ciążę, wydawać dzieci, karmić dzieci, opiekować się dziećmi. Żeby chronić domostwo, żeby zadbać o relacje, żeby napełnić wszystkim brzuszki, żeby było wszystkim komfortowo, żeby każdy był zadowolony, żeby każdy dostał to, co potrzebuje. I na końcu ja w końcu też będę mogła coś sobie wziąć, jak wszystkimi nimi się zaopiekuję. I to ciało służy właśnie temu. To ciało jest taką maszyną, która ma to wszystko dać. Kobiety czują się jak takie chodzące roboty czasami, do których podłączone są takie wysysające pępowiny. I wiecie, my podzielamy na inne sposoby to samo. Jedni i drudzy jesteśmy drenowani w trochę inny sposób. To jest bardzo interesujące, bo mężczyzn warunkuje się do tego, żeby się bardzo zapalali pod względem intelektualnym, co uruchamia emocje, do tego, żeby robili to, co robią. Trwali w uwarunkowaniu, jakie jest narzucone. Kobiety są z kolei warunkowane w taki sposób, żeby czuły powinność w tym, co robią i racjonalizowały to sobie intelektualnie. Ale system jest ten sam. Jestem Sabina. Jestem Twoją przewodniczką, siostrą i wsparciem na drodze do zjednoczonego potencjału cielesnego, który chce się ucieleśnić przez Ciebie. Na drodze do soczystego korzystania ze swojej seksualności, kobiecej mocy, która w Tobie żyje. Jeżeli moje treści z Tobą rezonują, <laughs> zabukuj ze mną konsultację. Ona nic nie kosztuje, do niczego nie zobowiązuje. A jeśli poczujesz podczas tego spotkania, jak bardzo ufnie i bezpiecznie jest Ci przy mnie, to może zdecydujesz się przyjąć zaproszenie na któryś z moich procesów indywidualnych, grupowych online dla kobiet lub warsztatów stacjonarnych, jakie co jakiś czas organizuję. Tak czy inaczej, wszystko w opisie filmu. A ja dziękuję Ci bardzo, że tu jesteś. A teraz powrót do odcinka. I teraz dla mężczyzny jest niezwykle trudno wpuścić do swojego serca.
Dla kobiety jest niezwykle trudno wpuścić do swojego ciała. Relacja zachodzi, gdy mężczyzna otwiera swoje serce. To zranione, to oszukane, to zdradzone, to wyciszone serce. Kobieta się otwiera, gdy otwiera się ze swoim ciałem. Gdy dosłownie pozwala spenetrować swoje ciało i poddać się mężczyźnie w całości. I tu jest właśnie ta różnica. I kiedy on mówi, że czegoś nie rozumie, albo jest mu ciężko gadać o emocjach, to ty, kobieto, zrozum, dla niego to jest takie, jak dla ciebie, jeśli chodzi o dopuszczenie przyjemności do swojego ciała, gdy on chce ci to dać, albo on tego chce dla ciebie. Kiedy ona mówi, nie wiem, co jest dla mnie przyjemne i czuję bardziej zmrożenie, albo boję się tego seksu i w ogóle, to mężczyzno, zauważ, ona analogicznie mówi dokładnie o tym, co ty możesz odczuwać w odniesieniu do swojego serca. My, kobiety, otwieramy swoje ciało, bo nasze serca są otwarte. Wy macie otwarte ciała i później otwieracie swoje serca. I jest ta różnica właśnie między nami. I to jest różnica, z której możemy się oboje uczyć. Możemy się wzajemnie uzupełniać. Możemy wzajemnie się przenikać i czerpać z tego. Tylko że jeżeli dialog mężczyzny, a w zasadzie faceta, polega na tym, że no puść tą kontrolę, rozluźnij się, jakby no co zrobić, żebyś miała orgazm. Miałaś orgazm, ale to trochę słaby chyba, nie? Bo miałem partnerki, które krzyczały głośniej. To zamykasz jej ciało. I to nie ma znaczenia, czy dosłownie któryś z kawałków ciebie ją penetruje wewnętrznie, w jakimś zatworze jej ciała. To ciało i tak pozostaje zamknięte. Wierz mi, to ciało nauczyło się znosić ból, nauczyło się kompletnego wycięcia i zamknięcia, nauczyło się nieczucia. To ciało nauczyło się nieczucia i nauczyło się świetnie w tym chodzić. Dla niej rozbrajanie jej ciała, no, wow, to jest czasami robota na wiele lat. Mówię po sobie, wiem jak było. I to było bardzo kosztowne, jeśli chodzi o przekierowanie mojej naturalnej energii w stronę tego, żebym była rozluźniona i otwarta na przyjemność, zamiast obudowana i chroniąca się przed bliskością, bo w bliskości kiedyś doświadczyłam krzywdy. I analogicznie ten sam rodzaj próby poddania się w seksie, jeśli kobieta wie, jak bardzo ciężko jest poddać jej się w seksie, jak bardzo trudno jest jej się otworzyć, przyjąć przyjemność, nauczyć się tego ciała, to wyobraź sobie, moja droga, jak bardzo trudne to jest czasami dla twojego kochającego partnera, dla mężczyzny, nie dla faceta, okej? Facet to jest taki dorosły chłopiec. Ale dla mężczyzny, jak trudno mu jest dopuścić do siebie, do swojego serca.
Bo on był bardzo zraniony kiedyś. Tak jak ty cieleśnie, tak on emocjonalnie. Ty nauczyłaś się nie czuć w ciele, on nauczył się nie czuć w sercu. I tak sobie trwamy w tym uwarunkowaniu i tak sobie robimy dalej te retraumatyzacje i zamykamy się bardziej i mamy dorosłe dziewczynki w dorosłych ciałach i mamy dorosłych chłopców w dorosłych ciałach i tak wzajemnie się próbujemy przepchnąć i jakoś w tym odnaleźć, ale tak naprawdę w tym tańcu zwanym relacje częściej depczemy sobie po piętach i palcach niż rzeczywiście tańczymy spójnie. Pytanie brzmi, co ja jako kobieta mogę zrobić i w jaką przestrzeń wewnątrz siebie się udać, żebym wiedziała, co sprawia, że czuję się bezpiecznie. Bo jak wiem, co czuję się bezpiecznie, to nie potrzebuję kontroli. Zmieńmy pytanie. Nie co zrobić, żeby puścić kontrolę, ale co zrobić, żebym poczuła się bezpiecznie. Bo to gwarantuję. Jeżeli znajdę to coś, co sprawia, że czuję się bezpiecznie i przetłumaczę to językiem erosa na przestrzeń, w którą wchodzimy, żeby się kochać, to moje ciało się otworzy. A dla mężczyzny dobrym pytaniem jest, co sprawia, że czuję się stabilnie, co sprawia, że czuję się komfortowo. A nie z kolei, co zrobić, żeby ona miała fajnie, co zrobić, żeby ona widziała mnie, że jestem rzeczywiście facetem. Nie przeglądaj się w jej oczach. Przejrzyj się we własnym wnętrzu i w swojej emocjonalności, która woła cię o uwagę, bo będąc kobietą, ty mężczyzną masz dostęp do swojej emocjonalności. Ona ma do tego naturalny dostęp. Ty, kobieto, przy mężczyźnie masz dostęp do poczucia bezpieczeństwa, a on ma do tego naturalny dostęp. Możecie się tu przenikać. Możecie się tu uzupełniać. Jeśli jesteście gotowi na relację, a nie na kontrakt oparty na kompromisach, w których obie strony są równo niezadowolone i to jest sprawiedliwe. W każdym razie zostawiam Was z przemyśleniami. Może to wideo komuś pomoże, może kogoś wkurzy, może zirytuje, ale moim założeniem i intencją jest otwierajmy oczy i zadawajmy sobie trudne pytania i mówmy o trudnych rzeczach, bo wtedy będzie lekko. <laughs> Gwarantuję. I życzę Wam mniamuśności, soczystości, bliskości, autentyczności i intymności. Do zobaczenia w następnym odcinku.